Moje oczy umią wodzić, chciał się facet o nie zabić, chciał się zabić, scyzorykiem chciał się otruć, kwaśnym likiem. Moje oczy, no jakie są? Jaśniejące, co kosztują trzy tysiące, a kto nie da trzech tysięcy, a przyjdzie taki, co do wiecy.
A, gagatku, ty! Co tam w nosku grzebiesz? Babcia ci nie mówiła, że będziesz miał owsiki? O, w buzi masz paluszki, tak? A wyprostuj się. A rączki z buzi wyciągnij. Wyciągnij, bo przyjdzie zła pani lekarka i ci, uwaga, takiego dużego da zaszczyka w pupę. O, dobry gagatek, to powiedz mi teraz, czy rodzice mają pieniążki w domu?
A gdzie chowają pieniążki?